Jesteśmy w jednym z trzech punktów zbierania darów dla Ukrainy. To wszystko, co za mną i obok mnie stoi, to jest efekt dwudniowej zbiórki, która jest zbiórką bardzo kierowaną, ponieważ największa część, tu za mną, to są wszystko materiały medyczne, opatrunkowe, leki, które zostały zebrane zarówno z darów prywatnych, jak i z zakupu, który dokonaliśmy. Ja przeznaczyłem 100 tysięcy złotych na zakup tych absolutnie niezbędnych rzeczy do ratowania życia i zdrowia ludzkiego. Obawiam się, że dzisiaj nie zapakujemy tego wszystkiego w pierwszym transporcie, a wciąż trwa zbiórka. Za chwilę przyjedzie autobus, który wraca akurat, tak się składa, że wraca. Tutaj mamy pomoc ze strony PCK i UNESCO. Ten autobus wyjedzie za chwilę w kierunku Zbaraża i to wszystko pojedzie do Zbaraża i tam będzie rozdysponowywane zarówno w zakresie uchodźców, którzy już są stacjonowani w Zbarażu, jak i myślę, że pójdą dalej. Jesteśmy w stałym kontakcie z panem burmistrzem, merem Zbaraża, jesteśmy w stałym kontakcie z przedstawicielami UNESCO w Tarnopolu. No i tutaj wielka pomoc ze strony PCK. Wielkie podziękowania dla wszystkich ofiarodawców, zarówno osób prywatnych, przychodni lekarskich, aptek, sklepów, niektórych sklepów sieciowych, bo jak widać, odzew jest nieprawdopodobnie wielki. Ja sam jestem zdumiony, bo jeszcze w poniedziałek wydawało się, że kiedy zaczynaliśmy, że będzie tego mało, a teraz już się zastanawiamy nad kolejnymi magazynami. W Bolesławcu zostanie uruchomiony również hub, czyli takie miejsce, do którego będą zwożone dary z trzech, może czterech powiatów i będą już w ramach akcji rządowej i pana marszałka przewożone pociągami. To za chwilę będzie. Oprócz tego rejestrowani są pierwsi uchodźcy. W tej chwili wyjaśniamy sprawę sporej grupy dzieci z sierocińca, które w tej chwili są na granicy polsko-ukraińskiej. A za chwilę się wyjaśni, będziemy chcieli przyjąć około 60 Dzieci, mamy dla nich zapewnione lokum, mamy wyżywienie, mamy nauczycieli, mamy pomoc psychoterapeutyczną, więc myślę, że mamy tłumaczy, mamy bardzo dużo deklaracji wsparcia ze strony obywateli ukraińskich, ale również osoby, nauczycieli i osoby, które znają bardzo dobrze język. Mamy deklaracje ze strony Szpitala Wojewódzkiego. Jeśli chodzi o psychoterapeutów, mamy poradnię psychologiczno-pedagogiczną, więc myślę, że będziemy w stanie to zagospodarować tak, jak się należy.
To, co robi cała Polska, co robi cały świat, to my tu w Bolesławcu też robimy. <clears throat> Cały czas pomagam i współpracuję ze Zbarażem i z Tarnopolem przede wszystkim, z organizacją, która nazywa się UNESCO. No i po prostu dogadaliśmy się, że przyjechał autobus, tutaj przywieźli dzieci do Lubomierza i teraz autobusy dwa wracają puste, jeden w tej chwili się ładuje w Kowarach, a drugi przyjechał do nas, do Bolesławca, gdzie będziemy go załadowywać i wszystko pojedzie na Ukrainę.
Простий для нашої країни час. От, і для нас дуже важлива ваша підтримка і матеріальна, і моральна, що ми знаємо, що за нами є країни, які нас підтримують, які за нас болівають і які роблять все для того, щоб
No, pan mer po prostu dziękował wszystkim mieszkańcom Bolesławca i powiatu bolesławieckiego za to wsparcie, które Ukraina otrzymuje. Oni walczą, te wojska na wschodzie, można powiedzieć, walczą za całą Ukrainę, a oni w Zbarażu podtrzymują tą walkę, bo ta walka jest nie tylko za Ukrainę, ale i za cały cywilizowany świat.
От, і спільно разом ми переможемо. Я хочу ще раз подякувати кожному із вас від імені нашої громади, від імені взагалі всього українського народу, подякувати персонально кожному з вас.
Chcę tylko powiedzieć, że jesteśmy z wami, jesteśmy solidarni z Ukrainą. Miasto partnerskie Bolesławiec nigdy was nie opuści. Dzisiaj rusza pierwszy transport. Bolesławianie ofiarnie bardzo zorganizowali dla was przede wszystkim materiały medyczne, medikamenty, lekarstwa i wszystko to, miejmy nadzieję, że jutro już będzie u was.
Дуже дякуємо, пане президенте, дякуємо вам і дякуємо всім, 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 хто долучається, бо це неймовірна допомога і це нас сильно підбадьорює і тримає, бо ми знаємо, що ми не самі в тій боротьбі.